Od 21 do 28 lipca w Apex Legends trwa letnia wyprzedaż, a to idealna okazja, żeby zrobić kolejny opening na kanale. Ten odcinek sponsoruje Electronic Arts, za co ja im serdecznie dziękuję, a tobie życzę miłego oglądania! No to tak właśnie wygląda zakładka letnich zdobyczy letniej wyprzedaży w Apex Legends. Jak widzicie, mamy sporo rzeczy do kupienia, ale zacznijmy od lewej strony i od skinu, na który wiem, że wielu z was czekało, czyli zestaw Dziecię Otchłani. W skład tego zestawu wchodzi właśnie skin Dziecię Otchłani, sztandar dla Wraith oraz całkiem fajna skórka dla RE45. Cały zestaw kosztuje 1500 monet Apex. Jak widzicie, ja mam 25% zniżki, ponieważ samego skina Dziecię Otchłani ja już posiadam. Także to jest pierwszy pakiet. Myślę, że wielu z was będzie chciało go kupić, także jeżeli macie odłożone monety Apex, to śmiało wbijajcie do sklepu. Drugim zestawem jest zestaw skok fazowy i tutaj mamy skin dla Lifeline, dla Bangalore oraz dla Prowlera i ten zestaw kosztuje 1000 monet Apex, tylko to są wszystkie rzadkie przedmioty, nie ma tu żadnego legendarnego przedmiotu. Ale idźmy dalej, bo dalej mamy zestaw wystrzałowy strój. No i tutaj za 1750 monet Apex możemy kupić coś, co jest do zdobycia tylko i wyłącznie w tym zestawie, bo tak jak jest napisane, przedmioty oznaczone jako wyjątkowe dostępne są tylko w tym zestawie. I tutaj mamy skin do P2020 i powiem wam szczerze, że to jest przepiękny skin. Ten wilk na rękojeści tej broni, całość zresztą wygląda przepięknie. Skórkę znamy oczywiście z traileru o Lobie, bardzo do Loby pasuje, ale myślę, że do każdej innej legendy i razem z Hammerpointem na pewno będzie robił pogrom na polu walki. I tutaj jeszcze mamy skin rzadki dla Loby, czyli niebieski, całość 1750, więc sporo, w sumie za jeden legendarny skin i jeden rzadki skin, no ale chyba warto, bo ten skin pewnie będzie niepowtarzalny i tylko tu będziemy mogli go zdobyć. Także dla tego samego skina P2020 ja ten zestaw kupuję! Dobrze, mamy kupiony już ten skin i ten zestaw, lećmy dalej. Następnie mamy już zestawy ze skrzynkami i to są trzy zestawy z pakietami. Pierwszy to jest Święty Graal za 700 monet Apex i uważam, że to jest bardzo opłacalny skin, bo normalnie za 700 mamy po prostu 7 pakietów Apex, a tutaj mamy 7 pakietów Apex, jeden złoty pakiet gratis i do tego jeszcze zawieszkę Święty Graal, czyli taki kielich, który bardzo fajnie wygląda, bardzo kostikowo. On wygląda trochę jak Heirloom Caustica. Nie wiem, czy to nie jest jakiś teaser dla Heirlooma do Caustica, ale wygląda bardzo fajnie. 700 monet Apex, również go kupuję, także mamy i to będziemy zaraz na openingu wszystko otwierać. Następnym zestawem zawierającym pakiety jest zestaw Kot Szczęściarz i tutaj mamy 25 pakietów Apex, czyli już jest trochę taniej, bo zestaw kosztuje 2000 monet. No i mamy również zawieszkę Kot Szczęściarz na naszą broń. Bardzo też fajna, z ze znaczkiem monet właśnie Apex i również ten zestaw no muszę kupić, bo dla tej zawieszki i dla tych pakietów trzeba kupić, no i będziemy mieli dużo pakietów do otwierania na openingu, który już za chwilkę nastąpi. Pokażę wam już tylko ostatni zestaw, jaki jest do kupienia w tej wyprzedaży, a jest to zestaw Skarbiec, w skład którego wchodzi aż 70 pakietów Apex oraz skin dla R301. Tak to wygląda, jest to rzadki skin, ale bardzo ładny skin. No i aż 70 pakietów w cenie 5000. No ja już go spasuję, już te zakupy dość dużo mnie kosztowały. Także tak wygląda letnia wyprzedaż, wyprzedaż letnich zdobyczy w Apex Legends. Dajcie znać, co o niej myślicie, no i czy coś kupiliście na tej wyprzedaży. A teraz lecimy z openingiem. No to jak widzicie tu nade mną, po tych wszystkich zakupach mamy aż 65 pakietów Apex, także lecimy z openingiem. Pierwszy pewnie będzie ten złoty, czyli z gwarantowaną legendą. Bardzo jestem ciekawy, co tam wypadnie. 3, 2, 1, let's go! Jaki złoty przedmiot tu się znajdzie? Loba! Loba, Loba, Loba. Bardzo ładny skin, oszustka, nie miałem go, cieszę się, że go mam, choć Lobą nie gram, ale być może w szóstym sezonie Loba dostanie jakiegoś mocnego buffa i wszyscy będziemy chcieli nią grać. Ja już wtedy będę gotowy z tą legendarną skórką właśnie dla niej. No dobra, to teraz 64 pakiety, które nam zostały, jeden fioletowy i reszta już zwykłych. Mam nadzieję, że wiele legend jeszcze z nich wypadnie, także lecimy. Trochę przyspieszmy tempa, bo nam zejdzie czas do wieczora. Tutaj niestety nie było legendy, gwarantowany fiolet. Szkoda, coś mogło tu wpaść, ale mamy sztandar dla Gibraltara. Lećmy dalej, 63. Może teraz, może teraz. No i oczywiście po cichu, po cichu liczę oczywiście na zestaw materiałów na Heirloom, ale bardzo po cichu na to liczę. Ja się już pogodziłem z tym, że mi będzie co 500 pakietów wypadało, ale pakiet, patrzcie, same materiały rzemieślnicze przydadzą się na pewno. Lećmy dalej. A jest legenda, jest kolejna legenda, to już druga legenda w tym openingu. Co tym razem? Tym razem dostaliśmy ramkę dla Bangalore. Bardzo fajna. Bierzemy to, bierzemy to. Boom! I spadające bomby, no w stylu pani generał. 60 pakietów, dopiero 5 pakietów otwartych, także jeszcze daleka droga przed nami i myślę, że jeszcze wiele, wiele legend i wiele ekscytujących momentów w tym openingu. Sztandar dla Loby również biorę, fioletowy, bardzo fajny. Kolejne materiały rzemieślnicze. Materiałów rzemieślniczych nigdy dość. Zawsze z nich można sobie skraftować jakąś fajną skórkę lub zostawić na event, bo pamiętajcie, że na niektórych eventach również za materiały rzemieślnicze można sobie legendarne skórki kupować.
Teraz jakaś chwila uspokojenia, same białe, ale dużo materiałów rzemieślniczych leci, no bo ja już mam dużo skinów, więc to w sumie jest logiczne. 65 pakietów to naprawdę potężny opening. Mam nadzieję, że w związku z tym tutaj dużo fajnych rzeczy jeszcze nam powypada. No i może te czerwone promienie, proszę! Tak po cichutku proszę, żeby nikt nie słyszał, ale może. Za każdym razem jak ten pakiet się składa i tam jest ten taki czerwony błysk, to już myślę, to już teraz, to już teraz. Ale to nie teraz, to nie ma znaczenia, on tak po prostu sobie błyszczy na czerwono, ale czerwonych promieni nie widać. 53 pakiety przed nami, lećmy z tym. Kolejna legenda, cóż tym razem legendarnego nam wypadnie? Legendarny skin do Wingmana i to ten bardzo ładny skin do Wingmana, bardzo fajnie. To jest ten malutki skin do Wingmana, który mało zasłania i warto nim grać, bardzo ładny. Cieszę się, cieszę się, nie powiem. Wingman bardzo dobra i potężna broń w Apex Legends. A we wprawnych rękach, czyli nie w moich, naprawdę potrafi siać spustoszenie. Kolejna paczka, w którym same materiały rzemieślnicze, ale pewnie będzie tego coraz więcej, bo ja już naprawdę mam prawie wszystkie rzeczy, które są w tej grze. Nie no, żartuję, ale dużo mam. Zielony Mastiff, coś dla Octane'a i znowu materiały rzemieślnicze. Teraz znowu te słabe pakiety, te pakiety z jednym niebieskim i z dwoma białymi. Ale jeszcze coś tam się uzupełnia. Kolejna legenda! Let's go! To już trzecia, czwarta? Kolejna legenda, bardzo się cieszę. Sztandar dla Krypto, bardzo fajny sztandar dla Krypto, pasuje do tej skórki, którą ostatnio sobie kupiłem, także good, good. Krypto też oczywiście nie gram za dużo, jak wiecie, chociaż Krypto jest bardzo dobrą i mocną postacią, ale ja po prostu nie umiem nim grać. Trzeba znać swoje wady i swoje słabsze strony i nie pchać się tam, gdzie cię nie proszą, także ja Krypto pasuje, chociaż to jest bardzo dobra, bardzo dobra postać. Lećmy dalej. Może teraz? Nie, znowu jeden niebieski i dwa białe, czyli minimum, jakie można osiągnąć w pakiecie Apex, ale jeszcze sporo pakietów przed nami, także czekamy na te legendy, czekamy na te kolejne paczki legendarne. 44, a imię jego 44, może teraz? No nie, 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 jeden niebieski, dwa białe, ale nawet jeszcze do połowy nie doszliśmy, także ten opening spory. Kolejna legenda. No legendy się sypie. Można to nazwać chyba już legendarnym openingiem, choć kolejny legendarny skin do Mozambika. Chwila milczenia. Kolejny skin legendarny do Mozambika. Bo czemu by nie, nie? Niebieski, dwa białe. Lecimy!
Ajajajajaj. Ale znowu same materiały rzemieślnicze. Chyba wyjdę bogaty w materiały rzemieślnicze z tego openingu. Zobaczmy, jak to dalej będzie. Kolejne materiały rzemieślnicze i statystyki do Rave. Tych statystyk to nigdy za wiele. W sumie one są fajne, chociaż te statystyki z eventów, gdzie macie grafikę na tych statystykach, no są ładniejsze i ja staram się właśnie ich używać, bo to dużo ładniej wygląda na sztandarze te statystyki. Nie tym razem! Coś tam do Kostika kolejnego, jakaś odzywka. I znowu nic, nic. Chyba chwila uspokojenia w tym openingu, ale się 36 pakietów, także na pewno co najmniej jedna legenda jeszcze nas tutaj odwiedzi, co mnie bardzo cieszy. Teraz jakiś fiolet, coś fioletowego, epicka skórka dla Revenanta. Fajna, czerwona. Czerwona i animowana, całkiem fajna. Niebieski, biały i biały. Tak jakby nic, nie? Ale może, może, może tym razem. Kurczę, no. Dajcie ten Heirloom jeszcze. Ja mam tylko jeden Heirloom Electronic Arts. Otworzyłem tyle pakietów i mam tylko jeden Heirloom do Lifeline. Należy się jeszcze jeden, serio. Ach. Jeszcze 30 paczek, także jesteśmy w połowie tego openingu. Chyba jak na połowę to nie najgorzej, nie? Sporo legend już wypadło, jeszcze 31 pakietów przed nami, także mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj fajnego wypadnie. Ach, no prawdopodobieństwo wydropienia tych fragmentów pamiątek rodowych, bo teraz są, pamiętajcie, fragmenty, nie sam Heirloom, jest naprawdę bardzo, bardzo niskie i z moim szczęściem, no to się tak kończy, że dopiero po 500 gwarantowanych pakietach mi to wypadło i myślę, że drugi Heirloom również dopiero po 5 wypadnie, ale hola, hola, bo mamy kolejny legendarny skin, tym razem do Ewy. Bardzo ładny skin do Ewy, choć ja tego, którego używam, też jest ładny, szlachetna prawda też jest spoko, ale dobra, wyposażmy go. Ewa 8, no to taka broń, którą się używa, dopóki nie znajdziesz lepszej, nie? Ale czasem coś się z niej również strzeli. No i epickie materiały rzemieślnicze, czyli 200, aż ich 28 pakietów, lećmy dalej. Ach, miałem nadzieję na te czerwone promienie. Ja tak niby nie mówię, że na nie nie liczę, nie liczę, ale no liczę na nie strasznie, no. Kolejna legenda! Ejesze! Uuu! O kurde, mam Królową Piratów, którą gram, ale ten skin jest też piękny, szczytowa forma. Chyba go sobie wezmę, bo już tą Królową Piratów się nagrałem, a ten jest fajny, bardzo fajny. Tu ma tlen, tu ma jakąś torbę ratunkową, ślicznie, śliczny, śliczny skin, bardzo mi się podoba. Dobra, cieszę się. Kolejny fajny skin z tego openingu. Co prawda pamiątki rodowej nie ma, ale i tak jest.
Niebieski i dwa białe. Niebieski i dwa białe. A teraz niebieski i dwa białe. <laughs> No dobra, to może teraz znowu niebieski i dwa białe? Nie, jest jakiś fiolet. Dwa fiolety! Dwa fioletowe skiny dla Sentinela oraz zawieszka do broni. Uuu. Arcstar. Bardzo fajnie, to się cieszę. Z zawieszek wszystkich się cieszę, powiem szczerze, bo zawieszek nigdy dość. A teraz znowu niebieski i dwa białe. Sponsorem tego odcinka jest niebieski i dwa białe. Come on, come on! Nie, no musi być jeszcze jedna legenda. Co najmniej jeszcze jedna legenda. Jeszcze 18 pakietów. Musi wpaść legenda. Ale, czy nie musi, ale powinna, nie? Aha! Może powinienem przestać patrzeć. Niebieski i dwa białe. Miałem drugi monitor, oszukiwałem was. Let's go! Nie, fiolet. O, epickie materiały rzemieślnicze. Nice. Ciekawe, ile tych materiałów rzemieślniczych już mam. No, no, come on, come on, come on! Nie? Teraz. Też nie. Dobra, ostatnie 11 pakietów Apex. Może tym razem. Nie, 10 pakietów zostało. Czy w ostatniej dziesiątce znajdzie się jakaś legenda? Dajcie znać w komentarzach, jak obstawiliście, a sprawdźmy to teraz razem. Nie. Fiolet. Cholerka. 8 pakietów. Ostatnie 8 pakietów z tego epickiego openingu, w którym mieliśmy aż 65 pakietów. 6. Ostatnia szóstka. To będzie lucky, lucky six po prostu. Też nie, ale w tej piątce może coś będzie.
No nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę, że to się tak skończy. To się musi skończyć z przytupem. Gro! Ludzie czekają. 3 pakiety zostały. Zrób coś. A tam błysnęło takie żółte światełko, widzieliście? I zgasło. Dwa ostatnie pakiety. Dwa ostatnie pakiety. <sighs> Ostatni pakiet Apex. Ostatni. Trzymajcie kciuki. No niestety. Dwa białe, jeden niebieski. Chyba gra nie zrozumiała, że my to opening nagrywamy. No to tak wygląda letnia wyprzedaż w Apex Legends. Tak wyglądał mój opening z tej okazji. 65 pakietów poszło, sporo legendarnych przedmiotów, ale z tego P2020 cieszę się szczególnie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli chcecie więcej openingów, to zostawcie masę łapek w górę! Dużo łapek w górę zostawcie, żebym wiedział, że chcecie więcej openingów. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć!